Witajcie. W tym odcinku kontynuuję z serią Last Minute Matura Preparation i przechodzę do drugiej części zadań o potęgach. Dzisiaj nieco inne zadania. Pierwsze dwa będą zadaniami za jeden punkt, a potem dwa zadania typu dowód za 2 punkty. Zaczynamy. Pierwsze zadanie. Liczba 1 druga razy 2 do potęgi 2014 jest równa. I mamy cztery odpowiedzi. A. 2 do 2013, B. 2 do 2012, C. 2 do potęgi 1007 i odpowiedź D. 1 do potęgi 2014. Z czego tutaj musimy skorzystać? Znowu odwołuję się do jednej drugiej. Jedna druga wykorzystywana już była podczas poprzedniej lekcji i dobrze wiemy, że do tego najlepsza będzie potęga ujemna. Zatem jedną drugą mogę zapisać jako 2 do minus pierwszej. I w ten sposób otrzymuję mnożenie potęg o tej samej podstawie. Co robimy, gdy mnożymy potęgi o tej samej podstawie? Wykładniki dodajemy. Zatem mamy 2 do potęgi minus 1 dodać 2014. Co nam z tego wychodzi? Minus 1 plus 2014 jest to 2013, zatem 2 do potęgi 2013 jest naszą odpowiedzią. Mamy taką? Mamy taką odpowiedź A. Jeszcze raz, co zostało zrobione? Zamieniliśmy jedną drugą jako 2 do potęgi minus 1, potem otrzymaliśmy mnożenie potęg o tej samej podstawie, wykładniki dodajemy, w ten sposób otrzymujemy 2 do potęgi 2013. Taka odpowiedź jest tutaj, jest to odpowiedź A, co kończy zadanie. Idziemy dalej. Zadanie numer 2. 4 do potęgi 28, dodać 4 do potęgi 28, dodać 4 do potęgi 28, dodać 4 do potęgi 28. I zadanie brzmi: połowa sumy tej, która jest tutaj napisana, jest równa A. 2 do potęgi 30, B. 2 do potęgi 57, C. 2 do potęgi 63 i D. 2 do potęgi 112. Co nam się rzuca tutaj w oczy, to od razu to, że każda z tych odpowiedzi ma dwójkę w podstawie. Więc jest to dla nas od razu wskazówka. Co robimy najpierw? Ja najpierw spróbuję uprościć nieco to wyrażenie, a dopiero potem przejdę do połowy sumy.
4 do potęgi 28 plus 4 do potęgi 28 plus 4 do potęgi 28 plus 4 do potęgi 28 może być zapisane jako 4 razy 4 do potęgi 28. A tu ta czwórka to jest tak naprawdę 4 do potęgi pierwszej. Co w ten sposób otrzymujemy? 4 do potęgi pierwszej dodać 28, co daje nam 4 do potęgi 29. Połowa sumy. Połowa, czyli 1 druga. No to jak 1 druga razy 4 do potęgi 29. Wiemy już dobrze, że 1 druga jest tym samym co 2 do minus pierwszej. I dalej, dalej, dalej idąc tym tropem, zamienię sobie teraz czwórkę jako 2 do potęgi drugiej. Czyli zamiast czwórki 2 do potęgi drugiej, 29 zostaje. Co otrzymuję? 2 do minus pierwszej razy. Potęgowanie potęgi, wykładniki mnożymy. 2 razy 29 to jest 58. I to, co już było przed chwileczką, gdy mnożę potęgi o tych samych podstawach, wykładniki dodaję. W ten sposób minus 1 plus 58 daje mi 2 do potęgi 57. Mamy taką odpowiedź? Jest. Odpowiedź B. Czy to jest jedyne rozwiązanie? Pewnie nie. Nie musimy koniecznie od razu skracać, ale wydaje mi się, że krótszy zapis, czyli zamiana sumy na potęgę 4 do 29 jest dużo lepsza i potem przechodzimy do 1 drugiej, korzystamy ze zmiany podstawy i w ten sposób doprowadza nas to wszystko do otrzymania odpowiedzi 2 do potęgi 57. Przechodzimy dalej. Następne zadanie, tak jak już mówiłem, jest to zadanie typu dowód. W zadaniu typu dowód musimy niestety częściej więcej napisać i potem jeszcze napisać jakieś uzasadnienie. Co mamy? 4 do potęgi 2017 dodać 4 do potęgi 2018 dodać 4 do potęgi 2019 dodać 4 do potęgi 2020. Mamy udowodnić, że ta liczba, którą tutaj napisałem, jest podzielna przez 17. Liczba jest podzielna przez 17, jeżeli 17 występuje w iloczynie tej liczby. Czyli jeżeli liczbę uda mi się przekształcić do takiej postaci czynników, że jednym z tych czynników będzie 17, to skończy dowód. Co mogę tutaj zrobić? Wszędzie mam tą samą podstawę, czyli czwórkę.
To teraz skupmy się na potęgach. Mogę to wyrażenie spróbować zapisać w postaci iloczynu, wyłączając wspólny czynnik przed nawias. W tego typu wyrażeniach zawsze najmniejsza potęga jest tym wspólnym dzielnikiem, czyli w naszym przypadku jest to 4 do potęgi 2017 i 4 do potęgi 2017 dajemy przed nawias. Jeżeli teraz podzielimy 4 do potęgi 2017 przez 4 do potęgi 2017, zostaje nam 1. 4 do potęgi 2018 przez 4 do potęgi 2017 zostaje nam 4 do potęgi pierwszej. 2019 odjąć 2017 daje nam 4 do potęgi drugiej. 2020 odjąć 2017 daje nam 4 do trzeciej. Co dalej? Teraz spróbujmy uprościć wyrażenie, które mamy w nawiasie. 1 wiadomo, 4 do pierwszej 4, 4 do drugiej 16, 4 do trzeciej 64. No to teraz w nawiasie mamy same liczby. To spróbujmy je wszystkie do siebie dodać. 1 plus 4 5, plus 16 21, plus 64 to jest 85. Czyli mamy 4 do potęgi 2017 razy 85. Co nam to daje? 85 jest równe 17 razy 5, więc mogę to zamienić na iloczyn. 4 do potęgi 2017 razy 17 razy 5. I teraz to, o czym mówiłem. Nasza oryginalna liczba została zamieniona na iloczyn 4 do potęgi 2017 razy 17 razy 5. 17 występuje jako jeden z czynników w mnożeniu, więc każda liczba, która ma 17 w produkcie, czyli w jej mnożeniu, na pewno przez to 17 się dzieli. I to należałoby dopisać jedno zdanie, coś w tym stylu i to kończy dowód. W ten sposób zarobiliśmy sobie 2 punkty. No to teraz jeszcze jedno zadanie. Też akurat z podzielnością przez 17, ale nie wszystkie zadania maturalne będą takie, że trzeba wykazać podzielność przez 17. Ja akurat takie znalazłem, żeby pasowało tutaj. Mam wyrażenie tego typu. 6 do potęgi 100 minus 2 razy 6 do potęgi 99 dodać 10 razy 6 do potęgi 98. I znowu mam wykazać, że to wyrażenie jest podzielne przez 17. Żeby wykazać, że jest podzielne przez 17, muszę znowu wykazać, że 17 jest jednym z czynników, gdy zamienię postać na mnożenie. Bardzo podobnie jak wcześniej. Tu mam 6 do potęgi 100, 6 do potęgi 99 i 6 do potęgi 98. Tak jak poprzednio, wspólnym czynnikiem jest zawsze 6 do najniższej potęgi, w tym przypadku 6 do 98. No to jedziemy. Wystawiam 6 do potęgi 98 przed nawias i co mi zostaje? 100 odjąć 98 to jest 2, czyli z pierwszego 6 do drugiej. Tu mam jeszcze dwójkę, którą muszę przepisać, oraz 99 odjąć 98 daje mi 6, czyli 2 razy 6. Stąd zabrałem całe 98, czy 6 do potęgi 98, zostaje mi zatem dziesiątka, więc plus 10. I znowu, wykonując to dzielenie przez 6,98, czy wyłączając 6,98 jako wspólny czynnik przed nawias, w samym nawiasie mam dosyć proste liczby, więc spróbujmy je sobie zapisać w prostszej postaci. 6 do drugiej 36, minus 2 razy 6 12 i plus 10. Co nam to daje? 6 do potęgi 98 razy 36 odjąć 12 to jest 24. 24 plus 10 daje 34, więc zostaje 6 do 98 razy 34. Co dalej? Wszyscy wiemy, że 34 to jest 17 razy 2. I to nam tutaj znowu pomoże w ten sposób, że zamiast 34 zapisuję 6 do 98 razy 2 na przykład i razy 17 na końcu. Znowu udowodniłem, że 17 jest jednym z dzielników, jest jednym tak naprawdę jest jedną z liczb, która występuje w tym produkcie. Więc skoro występuje w tym produkcie, cała nasza liczba na pewno też jest podzielna przez 17. Tutaj znowu przydałoby się jedno zdanie podsumowujące na sam koniec. Wspominamy o tym, że 17 jest jednym z czynników i to kończy dowód. W ten sposób mamy dwa punkty. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że te zadania są teraz dla Was lepiej zrozumiałe. Jeżeli macie ochotę na więcej, zapraszam na kanał do kolejnych lekcji, do subskrypcji, do wystawiania lajków oraz zapraszam na naszego Facebooka. Dziękuję za uwagę dzisiaj. Do zobaczenia w następnych lekcjach.